No chciałem to troszeczkę, myślę, że też jest spowodowane moim charakterem, że ciężko mi gdzieś tam odpuścić jakiś mecz i jeżeli tam jakieś szanse są na to, żeby zagrać. Powiedziałem trenerowi, że wyjdę na rozgrzewkę i zadecyduję. Mam ten staw skokowy usztywniony i nie było źle, więc okej. A tu stary poczekadło tak piłkarskie mówi, jakieś niewykorzystane sytuacje się mszczą i dzisiaj tak było praktycznie. Lech stworzył dwie sytuacje i mają 100% skuteczność. I troszkę szkoda, że te akcje były po naszych jakichś takich błędach. Jedna przy złym wyprowadzeniu piłki, druga no, troszeczkę z Karolem jakieś tutaj, to ja, takie nieporozumienie, myślałem, że on ją będzie pierwszy Karol przy tej piłce. Tak, na szybko, na gorąco mam wrażenie, że mogłem gdzieś tą piłkę wybić, ale mówię, no zaufałem Karolowi, ale tą bramkę biorę jak najbardziej na siebie i szkoda, że tak się stało, no ale taka jest piłka. Jeszcze pod względem sportowym myślę, że to była no, jedna z lepszych rund tutaj. Oczywiście jest to trzecia liga, ale były momenty fajne gry. Zdobyliśmy bardzo dużo punktów, tylko dwa mecze przegrane. I oceniam to jak najbardziej na plus. Myślę, że wszyscy chłopacy pokazali, na co ich stać, że można temu zespołowi zaufać. Teraz tylko dobrać do tego odpowiedniego trenera i myślę, że przy jednym, dwóch zawodników przy tej kadrze możemy sobie postawić jakieś wyższe cele, tak? Ale to już nie pytanie do mnie, tylko do zarządu. Bardzo dobrze. No Jacek, ja Jacka znam i prywatnie, i zawodowo, i tutaj też jako trenera wiedziałem, że to jest tutaj na tą końcówkę sezonu dobry wybór i wiedziałem, że sobie Jacek poradzi i pokazał to, myślę, w szatni. Chłopacy od razu od pierwszych minut Jackowi zaufali i też myślę, że to miało przełożenie na boisku. No tak, po tych meczach wygranych, gdzie miał Jacek dwa mecze wygrane, ale dzisiaj myślę, że piłkarsko był to nasz najlepszy mecz, ale jak to często w piłce, tutaj niestety naszej gdzieś tam, jak chce się grać w piłkę, to się jakieś bramki traci, no i dzisiaj to tak się stało. Tak, był to ostatni mecz. Mówię, na pewno trzeba wnioski wyciągnąć z tych bramek, ale też trzeba, myślę, że dzisiaj będzie więcej tych pozytywnych wniosków do wyciągnięcia i do przekazania drużynie.